Witam. Trzeba było skombinować wodę na pastwisku, żeby krowy nie musiały wracać do bazy. I zrobiłem taki szybki projekt. Na razie tutaj blisko płotu. A mianowicie wywierciłem dziurkę na pięć metrów metodą płukania. piętnaście dwadzieścia minut pracy. Włożyłem rurkę P E na dole z sitem. Do tego pompka dwanaście woltów z Allegro. Zasilanie jest z dwóch paneli, nie wiem, pięćdziesięciowatowych. I zaraz to włączę i wam pokażę. O, i tu wam pokażę, jak to śmiga. Nie ma rewelacyjnej wydajności, ale zaciąga z ośmiu metrów. Podaje chyba na yy, osiem atmosfer. Także będzie założony tutaj zawór, tak jak w spłuczce. Dziurę można wiercić gdzie się zapragnie na polu. Oczywiście najpierw trzeba sprawdzić, gdzie są żyły. Poszukać po prostu trzeba zdolności w rodzinie, kto ma dwa druty i po łące się przejść. W sumie to na tej łące to chyba z pięć punktów jest, gdzie można to wywiercić. Pompka osiemdziesiąt złotych, rurki drugie tyle i dwa panele. Nie wiem, taniej się nie da, a woda leci. Można ją śmiało pić. Będziemy robić takie odwierty na drugi sezon na łące w innych miejscach oddalonych trochę od rancza. Zrobimy taki mobilny, mobilne poidło z daszkiem. Na daszku będą panele. Będziemy sobie wiercić dziurkę, gdzie będziemy chcieli, woda będzie. Nie trzeba dowozić żadnymi beczkami, ani kablów kopać, nic. Krowy są teraz tam daleko. Bo ogólnie pomysł zaświtał z tego powodu, że woda się kończy. To znaczy się miejska się nie skończy tak szybko. Tu jest jeszcze miejska woda. Ale ta miejska z tym chlorem dla przeżuwaczy to nie jest nic dobrego. Jak sama nazwa wskazuje, chlor służy do czego? Do zabijania bakterii, nie? No, a w tym naszych dwóch błotkach w jedne już jest puste, plaża, a w drugim zostało pół metra. Już woda nie krąży. Także trzeba myśleć. I taki oto pomysł wpadł.
I będziemy to chyba na drugi rok powielać. Idziemy się przejść jeszcze do krów. Pomału odsadki. Trzeba już odsadzać. W sumie to cztery byczki już są na tuczu. Ale jest dziewięć jałówek, które się kwalifikują do odsadzenia. Nie wiem, chciałem, żeby jak najwięcej zostało w stadzie na powiększenie. A jeszcze im damy parę dni. Jeszcze ostatnie podrygi trawy są. Oczywiście w dołkach. Bo tak ogólnie to osiemdziesiąt procent to już nie ma trawy. dwadzieścia procent tych dołeczków to fajna zielona. O, mogę wam pokazać jeszcze stan wody. O, tutaj wam pokażę. Niby woda jest, ale to już tam jest pół metra. Tak jak widzicie, te korzenie, co wystają, to były pod wodą. Nawet na drzewach widać kreskę białą. To było wody tyle. O, tak to wygląda. Dobrze, tu jeszcze podejdziemy. Przejdziemy się przez stado. Pokażę wam jałówki. dziewięć sztuk takich równych. Nie wiem, pięć na pewno bym sobie zostawił. Zawsze tak mówię, a wychodzi jak zawsze. No tam jeszcze są maluchy. Ale to tam one są z czerwca, z lipca, to tam się nie liczą na razie. Na razie mówimy o tych dziewięciu większych. Coś wymyślimy. Czy zostaną, czy pojadą. No dzisiaj mają niedzielę, są na, na nowej kwaterze. Bo tak to są już dokarmiane sianem, słomą. I tylko co któryś dzień są puszczane na takie właśnie dołki, które nie wyschły. Nie, Meńka? Co? Oj, oj, oj.
To nara.